Witaj. Jeśli interesuje Cię ten temat, to koniecznie pobierz poradnik, który znajdziesz w linku pod tym filmem. Znajdziesz tam wszelkie niezbędne informacje. Już teraz pobierz poradnik dla siebie w linku pod tym filmem. Komisja Chorób Przewlekłych przy Światowej Organizacji Zdrowia definiuje chorobę przewlekłą jako wszelkie zaburzenia lub odchylenia od normy, które mają jedną lub więcej z następujących cech charakterystycznych, są trwałe, pozostawiają po sobie inwalidztwo, spowodowane są nieodwracalnymi zmianami patologicznymi, wymagają specjalnego postępowania rehabilitacyjnego albo według wszelkich oczekiwań wymagać będą długiego okresu nadzoru, obserwacji czy opieki. Matson Thompson definiuje chorobę przewlekłą jako zaburzenie o długim okresie trwania, które może być postępujące i o złym rokowaniu lub też związane z relatywnie normalnym biegiem życia pomimo nieprawidłowości występujących w fizycznym lub psychicznym funkcjonowaniu. Potrzebne źródło. Less i Pinkerton przyjmują, że choroba przewlekła to taki niekorzystny stan, który trwa dłużej niż trzy miesiące w roku lub wymaga ciągłej hospitalizacji co najmniej przez okres jeden miesiąca. Zdaniem Hobbsa, Reisa i Perrina za choroby przewlekłe należy uznać za te, które trwają przez znaczny okres lub mają charakter nawracający, to znaczy w długim czasie następują kolejne rzuty choroby. W polskiej literaturze medycznej Zięcina określa chorobę przewlekłą jako trwałe,